Piu, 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 piu! Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Minecraft Pocket Edition. Dzisiaj sobie zagrałem Minecraft Pocket Edition na telefonie. No to jest telefon. To będzie survival, zagram sobie na survival. Nie jest to najnowsza wersja, bo jest to wersja V0.14.0. A dlaczego ta wersja? Bo na niej nie ma lagu i jest fajna. Nazwę to można na My World i tyle. Mam taki fajny seed. Mam go w schowku. Tutaj jest. Okay. Wow, już ten świat mam. Okej, tam jest wioska. Nie wiem. Co tam, nie wiem, czemu tam owce, dwa owce są. Czekajcie. Zmienię sobie coś w ustawieniach. Where it is. Okay, Epics Bobbing. Chyba chcę się dostać. Pójdę sobie po... Tutaj jest skrzynka. O, trzy chlebki i 3 złote. Wezmę sobie to też. Do domku sobie to wstawię. Ukradnę villagerom rzeczy. Coś ustawię i nie kradnę. Nie, to jest możliwe. Okej. Okay. Teraz idę sobie też owieczkę zabić, bo łóżko jest najważniejsze w Minecrafcie. Okej. To było nad łatwe do zdobycia tą wełnę. Pierw najlepiej, żeby wełnę zdobyć, a później po drewno iść. Dobra. Tam widzę już dwa świnki. Dobra, co lubiały owce? Owce chyba lubiały ziemniaki, mi się wydaje. Wezmę sobie też ziarno, rzeczy, żywe, rzeczy do czegoś.
Chcę sobie coś biegać. Mam auto jumpa, więc fajnie nawet. Dobra, wezmę sobie wax, bo owce chyba to lubią. O, widzę owieckę. Owieckę widzę. Owca, owca, ty głupia owco, idę po ciebie. Tak, oni lubią chyba to. Fic, tak, lubią. A masz lubię. Słabiaku. No nie, kot mi wlazł. Na okno, a na oknie stoi mój komputer. O, kolejna owca. Nad łatwe. Fajnie, że tyle owiec nagle się zespiło. Idę po tą specjalną owcę tutaj na górę. Właśnie, ja sobie też wyłączę na difficult, o difficulty jest już na najniższe, żeby nie traciłem jedzenia. Te tam paski po prawej, na samej górze. Te jakby kurczaki, czy jak to się nazywa. Chickeny. Ja kocham chickeny, ale bo nie zabijam ich. Kurczaków to nie zabijam. O kocie. Kot łazi. Mroczek. Mroczek, nie masz tu. Mroczek, idź. Wezmę sobie te rzeczy do kopalni. Nie, nie kopalni, tylko te farmy. Od farmy te rzeczy sobie wezmę. Trochę nie wiem, jak to. Nie pamiętam. No ty cham jeden. Zamknął mi przed twarzą. Tutaj mi się wydaje, że by. Co to jest? Dobra, masz. Masz ty kurczaku jeden. Idź. Idź mi stąd. Okej, co to jest? Nie mogę tu skoczyć. Postawię sobie po prostu drewno. Teraz idę na górę. Chyba tu powinna być skrzynka, ale nie ma. <clears throat> Spróbuję tam do wody skoczyć. Nie! Nie spadłem. Do wody, jestem hardcorem. No kurde. Jak się coś jeszcze dostanę? Typie. Nie! Ja się utopię się, utopię się. Kurde. Nie! Utopię się. Jak ja się na sobie włączę, to tak zrobię. Jestem hardcorem. O, udało się. Ostatnicy tą połowkę na mnie zrobili. Mówię, ja przyszedłem. Dobra, a teraz idę drewno drewnować. Gdzieś tu. Drewno, drewno, drewno. Ja zmieniłem nazwę na Filipox 133. Tak się na YouTube nazywa. A ten ja się inspirowałem, albo sobie nie powiem, zgadnijcie w komentarzach. Ja teraz chodzę już 7 minut i gadam na płocie, ale najlepiej drewnować drewno. Jak to się nazywa? Zbierać drewno? Czekajcie, ja tam teraz te drewno zdrewnuję i pokój zamknę. Dobra, zamknę pokój, bo mój pokój był otwarty. O, sadzonka drzewa. Zrobię sobie drewno. O, mam dużo drewna. Stać mi na crafting i patyki. Pójdę sobie teraz też do domu. Znaczy nie domu, domu osadników. To im domu kradnę. Ja sobie tu... No. Kto cię tu zaprasza? Wyjdź stąd. Ja tutaj osadników nie prosiłem. Ciebie nie prosiłem w tym domu moim. Idź, albo zginiesz. O nie, to nie było.
Dobra, to sobie... O, wyszedł mi automatycznie sam. Dobra, tutaj mamy już ten spawner. Teraz zrobię sobie może siekierkę i mieczyk. Do tego sobie może jeszcze kilo zrobię. Mam już cały zestaw. Dobra, idę sobie zjeść tego drewna drewnować. Czy zbierać? O to mi chodzi. Tutaj. Drewno, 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 drewno. Nudzi mi się na sobie nudzi się drewnować. Robimy to. Bo widzę, że już się noc robi. Słońce zapada. Subskrybujcie. Nie, co ja innego mówić. O, no dużo tego drewna jest. Pewnie myślicie, po co mi tyle drewna jest? A to po to, żebym domek miał. Ono niszczy mi się już siekierka. No, tam drewno tam dostawię. Sobie jeszcze drewno. Mamy tak, dwa nawet, nie, jeden? Tak, jeden masz tak. Ja pójdę sobie do domku już, bo noc się robi. Nikt nie zapraszał. Tam nie chodzi, po co idę spać. Oni czekają na mnie, aż ja ten już nie będę spał. Zbuduję sobie domek. Ja sobie tu zostawię łóżko. Skacze jakiś debil.
Ja planuję jakąś willę zrobić. Ale willi niestety pewnie nie zrobię. Planuję tam po tej drugiej stronie zrobić tą willę. O właśnie. Dobra, idę tutaj, idę tu. Tutaj idę tu, tu. To nie będzie, to będzie jakiś domek wielki. Tak planuję tą willę. Ui. Tak się zrobię. Okej. A tu gdzieś będzie wejście, więc... Tu będą dwa drzwi. Nie wiem, czy zrobić tego w ogóle jakąś willę. Ale pewnie nie zrobię willi. Willę to zrobię, jak będę miał dużo drewna. Bo na razie jeszcze nie mam. A w drugim odcinku dopiero będziemy kopać. A drugi odcinek pewnie będzie dzisiaj. No nie. Co ja zrobiłem? Ja planuję też zrobić daily odcinki. Okej, nawet ten dom będzie duży. Ale pewnie go zniszczę i będę robił później. Poza odcinkiem pewnie go też zbuduję. Będę go budował. Ten dom dalej. Dobra. Tak, on będzie długi. Ale pewnie tak nie będę miał diamentów. Jeszcze. Ui.
A chyba on taki długi jest. Nie, oczywiście jest a ten dach. To ciekawe, jak z dachem sobie poradzę. Widzowie. Ja pójdę po więcej czy już się noc robi? Nie. Ja pójdę sobie po więcej drewna. Pobiegnę sobie, nie chce mi się chodzić. Potworki już włączę, jak będę miał w kolejnym odcinku, nie w tym. No jak będę miał zbrojkę. No co o tym chodzi, o co mi chodzi. Dzisiaj sobie będziemy śmiać z czegoś innego. A za 5 dni będzie już odcinek z Minecrafta. No, ten odcinek pewnie no nie, siekierka by to zrobić teraz. Coś więcej. A widzowie, pewnie to robienie mojego domku będzie nudne. Więc mam też nowe intro. No w sumie dodam je w montażu. Odcinek oczywiście trzeba montować, trzeba odcinki montować. Więc teraz jest 14, ten odcinek pewnie będzie gdzieś o tak 15, tak 15, 16 ok. To widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa. Nie.